Pani Małgorzata Udała, firma Archicom, stoisko chyba cieszące się największą popularnością na targach nieruchomości domy kropka p l. Ale proszę mi powiedzieć, czy mm, warto uczestniczyć w takich imprezach jak właśnie targi nieruchomości?
Tak, każde targi, każde bezpośrednie spotkanie z klientem jest dla nas okazją do tego, żeby porozmawiać z klientem i dookreślić jego potrzeby mieszkaniowe. Do końca nie jest ważne, czy transakcja zostanie podjęta, zakończona na targach, ale bardzo ważne jest to, żeby ustalić, jakiego rodzaju nieruchomość jest klientowi potrzebna, jakie są jego predyspozycje. Także każdy bezpośredni kontakt z klientem to jest bardzo ważne doświadczenie zarówno dla osób, które sprzedają, jak i dla sprzedających, dla kupujących.
Zauważyłem osobiście, a nawet i po udziale pani firmy w tychże targach, że szukacie różnych atrakcyjnych zresztą sposobów dotarcia do klientów, nie tylko ekspozycja swojego osiedla, swojego budynku, swojego mieszkania, ale również no, swego rodzaju niespodzianki.
Zawsze się staramy, aby klienci, którzy przychodzą na nasze targi, otrzymali jakiś dodatkowy bonus. Tym razem takim bonusem jest konkurs, który ogłosiliśmy wspólnie z firmą Car Center, dealerem Opla Corsy. Chodzi o to, żeby każda osoba, która weźmie udział w konkursie, miała szansę wygrania samochodu lub też zamienienia go na upust przy zakupie naszego domu w Dobrzykowicach.
Czyli był to bardzo dobry pomysł.
Tak, jak najbardziej widać to po frekwencji na naszym stoisku. Wiele osób dopytuje się zarówno o możliwość wygrania samochodu, jak i domu w Dobrzykowicach. Notabene zapraszam wszystkich na dni otwarte, które w tym samym czasie odbywają się na osiedlu Dobrzykowice Park. Tam naocznie można zobaczyć, jak piękne domy wybudowaliśmy dla Państwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.